Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj znajdujemy się w centrum francuskiej stolicy, a mianowicie Paryżu. Dziś znajdujemy się pod tym najbardziej ikonicznym obiektem. Myślę, że teraz wszystkich zaskoczyło, gdzie się dokładnie znajdujemy i to właśnie od niego rozpoczniemy naszą krótką, dla Was krótką, bo trwającą około pół godziny e, materiału. Dla nas będzie trwać to tydzień, potniemy to na dwie części, zobaczymy, co z tego wyjdzie. A tymczasem chodźmy poopowiadać więcej o wieży Eiffla.
Kształt wieży jest niezwykle charakterystyczny. Jej trzy poziomy widokowe tworzą uporządkowaną strukturę, ale to nie tylko symbol Paryża. To również przykład harmonii między inżynierią a sztuką. Widząc ją z bliska, możemy docenić delikatne detale i proporcje, z jaką została zaprojektowana.
A więc wieża Eiffla. To właśnie ją zbudowano pod koniec dziewiętnastego wieku, a dokładniej w tysiąc osiemset osiemdziesiątym dziewiątym roku. Została nazwana na cześć swojego głównego projektanta Gustawa Eiffla, a została zbudowana na światową wystawę Expo. Od tego momentu Paryż i wieża Eiffla nie tylko stał się postępem nowoczesności, ale także wielkim rozwojem technologii.
Wysokość wynosiła około trzysta metrów, to dziewięćset osiemdziesiąt pięć stóp. Obecnie z anteną telewizyjną osiąga nawet trzysta trzydzieści metrów wysokości. Budowa wieży Eiffla trwała dwa lata, dwa miesiące i pięć dni, od tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku do tysiąc osiemset osiemdziesiątego dziewiątego.
Początkowo wieża miała być jedynie tymczasową atrakcją, ale jej wyjątkowy jak na tamten okres wygląd i konstrukcja zachwyca aż do dziś i jest źródłem inspiracji dla młodych ludzi, tak jak tutaj młoda pani przyszła sobie na plener rysunkowy i po prostu podziwia piękną panoramę miasta, którą możemy oglądać już z pierwszego piętra wieży Eiffla.
Podczas wchodzenia na wieżę Eiffla otwiera się przed nami niezwykła perspektywa miasta Paryża. Na pierwszym poziomie możemy podziwiać rzekę Sekwanę i słynne mosty, które nadają uroku temu pięknemu miastu. W miarę jak wspinacie się coraz wyżej, rozciąga się widok na różne dzielnice miasta. To jest miejsce, gdzie romantyzm spotyka się z architekturą, a każdy krok oferuje nową perspektywę.
Co ciekawe, warto również wspomnieć, że wieża od czasów postawienia piramid w Gizie była najwyższym budynkiem postawionym przez człowieka, co jest naprawdę nadzwyczajnym osiągnięciem, ponieważ przez tyle tysięcy lat człowiek jako cywilizacja nie potrafił stworzyć niczego większego. Naprawdę oszałamiające.
Regularne malowanie wieży jest niezbędne, aby chronić ją przed korozją, a sam proces malowania wymaga około sześćdziesięciu ton farby. Naprawdę zawrotna ilość.
Jako że znajdujemy się na najwyższym już możliwym miejscu dla odwiedzających, a mianowicie na dwustu osiemdziesięciu metrach wysokości, a nawet kilku metrach powyżej, to jest ten moment, żebyśmy porozmawiali o kilku najważniejszych faktach konstrukcyjnych, a mianowicie wieża została zbudowana z około osiemnastu tysięcy żelaznych elementów, dzięki czemu główny projektant Gustave Eiffel mógł uzyskać nie tylko smukłą, ale i lekką jak na swoje gabaryty konstrukcję. Zostało to wszystko połączone około dwóch i pół milionami nitów, co jest naprawdę oszałamiającą liczbą. Oczywiście nikt tego nie liczył, ale takie są zapiski i takie informacje możemy znaleźć. E, możemy stąd podziwiać nie tylko centrum Pompidou, ale również e, katedrę Notre Dame, Pałac Inwalidów, e, piramidę w Luwrze też jesteśmy w stanie dostrzec, oczywiście całą Sekwanę i najbliższe wszystkie obiekty, które wszyscy znamy, ale niekoniecznie wszyscy wiedzą, jak się nazywają. Ale to nic, niedługo również i je odwiedzimy i opowiemy nieco więcej o tych wspaniałych zabytkach kultury. Kontynuując naszą podróż, kierujemy się do następnego kultowego obiektu, a mianowicie katedry Notre Dame. Katedra została usytuowana na Île de la Cité i jest jednym z najważniejszych oraz najpiękniejszych zarazem przykładów gotyckiej architektury nie tylko w Paryżu, ale i w całej Francji.
W kwietniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, jak każdy pewnie już wie, katedra Notre Dame doznała poważnych uszkodzeń w wyniku pożaru. Jednak ogromne wysiłki zostały podjęte, aby ją zrekonstruować i przywrócić do dawnej świetności. To wyjątkowe wyzwanie inżynierskie i konstruktorskie, które nadal trwa i będzie jeszcze zapewne trwać przez najbliższe lata.
Historia katedry Notre Dame sięga dwunastego wieku, kiedy to rozpoczęto jej budowę, która trwała blisko dwieście lat. Od tamtego momentu to miejsce jest nie tylko ważną świątynią religijną, ale także świadkiem ważnych historycznych wydarzeń, począwszy od koronacji królów po ważne uroczystości narodowe. Katedra Notre Dame to niezwykły przykład gotyckiej architektury, który poprzez swoje smukłe wieże, liczne łuki oraz niezwykłe ornamenty przyciąga podróżujących z całego świata.
Prace rekonstrukcyjne skoncentrowały się na odtworzeniu spalonego dachu i iglicy. W ramach prac konserwatorskich używane są tradycyjne techniki i materiały, aby przywrócić oryginalny wygląd tych elementów.
Ten wielkiej krasy budynek to nie tylko zabytek, to symbol wiary, kultury i przemijającego czasu. Jej dzwony i wieże to prawdziwy skarb sztuki, który warto zobaczyć, przybywając do Paryża. Mimo jej ogromnych strat, które doznała podczas pożaru, jesteśmy w stanie obejrzeć naprawdę fascynującą fasadę, która zachwyca, jak widzicie, wszystkie kultury świata. Kiedy przechodzimy z katedry Notre Dame do kaplicy Sainte-Chapelle, wkraczamy w kolejny klejnot architektury i sztuki. Ta kaplica została zbudowana na terenie Pałacu Sprawiedliwości na Île de la Cité, czyli w tym samym miejscu, gdzie sama katedra Notre Dame. Powstała na zlecenie króla Ludwika dziewiątego, znanego również współcześnie jako Święty Ludwik, około trzynastego wieku. Głównym celem kaplicy było przechowywanie cennych relikwii religijnych, w tym fragmentów Krzyża Świętego i korony cierniowej. Wejdźmy do środka i sami zobaczmy piękno, które nas czeka wewnątrz.
Kaplica Sainte-Chapelle ma dwie kondygnacje. Dolna była pierwotnie miejscem, w którym zbierali się służba i dwór królewski, podczas gdy górna kondygnacja była miejscem przechowywania relikwii i nabożeństw prywatnych króla. Wrażenia z wnętrza kaplicy Sainte-Chapelle są wręcz przeciwnością do jej zewnętrznego wyglądu. Z zewnątrz kaplica wydaje się stosunkowo prosta i skromna, co stwarza kontrast z bogactwem i kunsztem witraży w jej wnętrzu.
No, to mnie poprowadź. Tu? Gdzie mam się obrócić? Już? No, tak miało być właśnie. To jest właśnie to.
Kiedy stanie się wewnątrz kaplicy Sainte-Chapelle, nasze oczy nie mogą oderwać się od oszałamiających witraży. Jest praktycznie otoczona niesamowitymi kolorowymi szkłami, które opowiadają biblijne historie, począwszy od stworzenia świata po opisywanie życia Jezusa Chrystusa. Ale kunszt, z jakim zostały wykonane te witraże, jest doprawdy niezwykły. Kolorowe szkło i precyzyjne detale tworzą atmosferę pełną tajemnicy i piękna.
Podobnie jak wiele zabytków gotyckich, kaplica Sainte-Chapelle była zaniedbywana przez wiele lat. W dziewiętnastym wieku przeszła gruntowną renowację i przywrócono jej dawny blask. Witraże kaplicy Sainte-Chapelle zostały wykonane w technice tak zwanych witraży z ołowiu, która polega na łączeniu kawałków kolorowego szkła za pomocą cyny i ołowiu. Ten proces wymagał wielkiego kunsztu i precyzji ze strony artystów. Kaplica Sainte-Chapelle to nie tylko budynek. To miejsce, które przenosi cię w czasie do średniowiecza i wprowadza w duchową refleksję, której mogli dostąpić między innymi takie osobistości jak królowie Francji. Wyjątkowe witraże sprawiają, że wnętrze kaplicy jest jak magiczna przestrzeń, gdzie światło przenika przez szkło, tworząc malownicze refleksje na podłodze i ścianach. Nie bez powodu nazywana jest bramą do nieba i naprawdę jest to trafne określenie. Kaplica Sainte-Chapelle to prawdziwa perła Paryża i klejnot gotyckiej architektury, który pozostawia niezapomniane wrażenie na każdym, kto ma okazję ją odwiedzić, do czego naprawdę gorąco zachęcam.
Przejdźmy teraz pod Muzeum d'Orsay, które znajduje się w starej stacji kolejowej Gare d'Orsay, co już stanowi bardzo ciekawy kontekst historyczny, ponieważ czujemy, że nie znajdujemy się w typowym dla muzeum miejscu, a w czymś, co przenosi nas w czasie i możemy poczuć historię tego miejsca. Muzeum zostało otwarte w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku i gromadzi wewnątrz dzieła sztuki dziewiętnastego wieku, najważniejsze dla historii tego świata. Wejdźmy do środka i zobaczmy, co skrywa się wewnątrz.
Muzeum d'Orsay oferuje przede wszystkim wyjątkową okazję do poznania i zrozumienia różnorodności okresów artystycznych i stylów, które kształtowały się w zawrotnym tempie w sztuce dziewiętnastego wieku i wczesnym dwudziestym wieku.
W muzeum znajdują się dzieła takich artystów jak Vangogh, René, Degas czy chociażby Monet i o wiele, wiele więcej. Możemy tu znaleźć obrazy postimpresjonistów, impresjonistów, ekspresjonistów, realistów oraz o wiele, wiele więcej.
Przechodząc dalej, możemy spotkać obrazy impresjonistów. To ruch artystyczny, który narodził się w latach siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku i jest reprezentowany przez artystów takich jak Claude Monet. Impresjoniści kładli głównie nacisk na efekty świetlne, zmieniające się pory roku, dnia, a ich prace często koncentrowały się na krajobrazach, scenach miejskich i życiu codziennym. Postimpresjonizm to ruch, który pojawił się po impresjonizmie, jak sama nazwa wskazuje, i obejmuje artystów takich jak Vincent van Gogh i Paul Cézanne. Obrazy Van Gogha, takie jak Gwiaździsta Noc, reprezentują postimpresjonizm i cechują się wyrazistymi kolorami oraz emocjonalnym wyrazem. Doskonale zdaję sobie sprawę, że każde dzieło w tym muzeum opowiada historię i oddaje ducha swojej epoki, o czym można byłoby nagrać zupełnie osobny materiał. Czy to o malowidłach Moneta, które ukazują światło i kolor, czy autoportretach Van Gogha, które odsłaniają jego wewnętrzny świat. Każdy krok w tym muzeum zdecydowanie jest podróżą przez czas i przestrzeń artystycznego geniuszu. Warto również przyjrzeć się raz jeszcze samemu budynkowi Muzeum d'Orsay. Była to niegdyś stacja kolejowa i choć zmieniła swoje przeznaczenie diametralnie, zachowała wiele oryginalnych elementów architektonicznych. Wspaniałe zegary, smukłe kolumny i unikalny charakter dawnej stacji tworzą niepowtarzalny klimat tego miejsca. Chciałbym naprawdę, uwierzcie mi, opowiedzieć Wam więcej o każdym z tych obrazów, dlatego możecie dać w komentarzach znać, czy chcielibyście obejrzeć dokładniejsze analizy chociażby obrazów znajdujących się w tych muzeum.
Muzeum d'Orsay to prawdziwa uczta dla miłośników sztuki i kultury. To miejsce, w którym sztuka ożywa na płótnach wielkich mistrzów, pozwalając nam docenić prawdziwe znaczenie i rangę sztuki dziewiętnastego wieku.
Kolejki górskie w Disneylandzie paryskim to doskonały przykład połączenia inżynierii i przygody. To nie tylko emocje, ale także sztuka projektowania i budowy, które pozwalają odwiedzającym doświadczyć wrażeń, które jeszcze długo będą wspominane. Ale nie ukrywajmy, akurat tutaj dla samej architektury jako architektury się nie przyjeżdża. <laughs> Tylko przede wszystkim dla niezapomnianych wrażeń.
W paryskim Disneylandzie nie tylko możemy się świetnie bawić, ale również odkrywać fascynujący świat konstrukcji inżynierskich w postaci emocjonujących kolejek górskich. Za moimi plecami znajduje się jedna z moich zdaniem najwybitniejszych konstrukcji w całym parku, ponieważ wewnątrz jesteśmy w stanie doświadczyć namiastki lotu w kosmos dzięki skomplikowanym mechanizmom i wirującym pociągom.
It would appear the Nautilus has company.
Des dauphins. Magnifiques.
Innym przykładem jest kolejka Big Thunder Mountain, który dzięki swoim detalom sprawia, że przenosimy się w świat Dzikiego Zachodu. Ale to nie tylko detale, które przenoszą nas w ten niesamowity świat, ale również wiele zaawansowanych mechanizmów, dzięki którym czujemy, że każdy przejazd jest niezapomniany.
His robotic army is stealing crystallic fusion power cells. Without those cells, we'll all be powerless and at the mercy of Zurg.
Universe. Yeah, but as you can see, I have this very important job.
Ale fajnie to zrobili.
Znajdujemy się teraz przed Pałacem Inwalidów. Budynek ten powstał w siedemnastym wieku na zlecenie króla Ludwika czternastego. Początkowo miało być to miejsce przeznaczone dla inwalidów, weteranów wojennych, ale szybko stało się miejscem prestiżu monarchii francuskiej. Jeszcze większą rangę budynek zyskuje dzięki temu, że wewnątrz znajduje się trumna Napoleona Bonaparte. Chodźmy zobaczyć jego wnętrza.
Pałac Inwalidów nadal pełni swoją pierwotną funkcję jako miejsce dla inwalidów wojennych. To ważne miejsce z perspektywy opieki nad weteranami i jest często wykorzystywane do organizacji uroczystości związanych z wojskiem i jego historią. Kaplica Świętego Ludwika, mieszcząca grobowiec Napoleona, jest jednym z najważniejszych pomieszczeń w pałacu, a jej kopuła jest imponująca zarówno pod względem rozmiaru, jak i zdobień. Kolumny korynckie wzdłuż fasady nadają jej okazały wygląd. Kolumny te są ozdobione detalami roślinnymi i ornamentami, jak na kolumny korynckie przystało. Wnętrza Pałacu Inwalidów zachowują ducha architektury klasycystycznej, co widać od razu na pierwszy rzut oka. W szerokich korytarzach i przestronnych salach można podziwiać bogactwo jego dekoracji. Wnętrza pałacu są przestronne i oświetlone naturalnym światłem, co dodaje im okazałości. Pałac Inwalidów ma harmonijny układ z głównym budynkiem i centralną kopułą. To układ typowy dla architektury klasycystycznej. Sam budynek natomiast jest otoczony ogrodami, które nadają mu spokojny charakter i są miejscem odpoczynku od zgiełku wielkiego miasta dla wszystkich odwiedzających.
Miejsce, w którym właśnie się znajdujemy, to Fundacja Louis Vuitton. To absolutnie oszałamiające dzieło sztuki i architektury, które wznosi się nad paryską panoramą. Jej twórcą jest legendarny już za życia architekt Frank Ghery, który słynie z niekonwencjonalnych i bardzo odważnych projektów na całym świecie. Fundacja Louis Vuitton to nie tylko muzeum, to serce kultury i sztuki. To miejsce, w którym organizowane są nie tylko wystawy, ale także spotkania artystyczne oraz wykłady. To miejsce, które oddycha sztuką pełną piersią.
Budynek fundacji przypomina gigantyczną jachtową żaglówkę gotową do wypłynięcia w nieznane wody, a sam Ghery wspominał w wywiadach, że główną inspiracją były ryby. To wyjątkowy przykład architektonicznego majstersztyku i to słowo jest tutaj naprawdę na miejscu, który łączy w sobie futurystyczne formy z naturalnym otoczeniem. Nie można przegapić tej spektakularnej fasady, która zdaje się tańczyć w rytmie nowoczesności.
Dla miłośników sztuki jest to niezwykłe miejsce do odkrywania twórczości i nowych talentów. Na jednym z wielu tarasów jesteśmy w stanie zobaczyć chociażby wieżę Eiffla.
W fundacji organizowane są różnorodne wystawy, od klasycznych arcydzieł po awangardowe eksperymenty. To miejsce, w którym każdy kąt jest inspiracją, a każdy kolejny krok prowadzi do odkrycia nowej formy sztuki.
Fundacja Louis Vuitton to absolutnie wyjątkowe miejsce, które łączy w sobie kulturę i sztukę, które trudno opisać słowami. Każda wizyta tutaj to jak wyjątkowa podróż do innego wymiaru, które łączy w sobie właśnie wyżej wymienione aspekty, czyli kulturę i sztukę w sposób nowoczesny i innowacyjny. To właśnie z tego wyjątkowego miejsca chciałbym się dzisiaj z Wami pożegnać i zaprosić do obejrzenia kolejnych materiałów. Tutaj zapewne gdzieś się wyświetlają kolejne oraz oczywiście do subskrybowania mojego kanału. Proszę jeszcze dajcie znać w komentarzach, czy tego typu materiały Wam się podobają, czy chcecie ich więcej. Do zobaczenia w następnych. Pozdrawiam.
No.
Za mało subów zostawiliście.